W Olsztynku, Krakowie czy Warszawie. Gdziekolwiek mieszkasz w Polsce, z każdego miejsca masz mniej niż godzinę, żeby dotrzeć do lasu. dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego czerwca obchodziliśmy Dni Ochrony Środowiska i w tych dniach to lasy wybrały się do miasta. W Łazienkach Królewskich w Warszawie odbyła się konferencja i piknik ekologiczny pod patronatem prezydenta Andrzeja Dudy. Pierwszego dnia podczas konferencji współorganizowanej przez Lasy Państwowe, Ministerstwo Środowiska i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, wiceminister środowiska Małgorzata Golińska przypomniała, że mimo że z różnych stron możemy słyszeć dezinformację dotyczącą stanu polskiej przyrody, to kierunek, w którym już od ponad dziewięćdziesięciu pięciu lat podążają Lasy Państwowe, jest dobry, czego najlepszy dowód mamy w otaczającym nas lesie.
Ale musimy to robić. Musimy to robić i leśnicy robili to i robią cały czas. Mają również tą niezwykłą odwagę sprzeciwu oddolnego również wobec rządzących, jeżeli tym do głowy przyjdzie jakiś nieodpowiedzialny pomysł ingerencji w polskie lasy, w polski model leśnictwa. I to bardzo dobrze, bo to też jest gwarancja tego, że jeżeli kiedykolwiek ktoś będzie chciał podnieść rękę na polską przyrodę, na polskie lasy, to ci, którzy o to dbają i którzy ponoszą odpowiedzialność za dobro polskiej przyrody, nie wystraszą się i staną w obronie polskich lasów.
Obie imprezy, chociaż kierowane do różnego odbiorcy, miały takie same przesłanie. Lasy w Polsce są w dobrych rękach, a drzewa w nich rosnące mają ogromne znaczenie przede wszystkim przy pochłanianiu i magazynowaniu dwutlenku węgla.
Korzeń, z której następnie mamy drewno w bardzo skomplikowanym procesie. To drewno zawiera połowę swojej objętości węgla. Węgla, który jest z dwutlenku węgla, który jest pochłaniany przez liście w procesie fotosyntezy, więc dzisiaj taka, e, można powiedzieć, pierwszorzędna funkcja to jest ochrona klimatu.
Na pikniku można było również podjąć wiele aktywności związanych z ochroną klimatu, dowiedzieć się wielu ciekawostek na temat drewna, surowca ekologicznego i całkowicie odnawialnego, a także dowiedzieć się czegoś więcej na temat pracy leśnika i o tym, jak Lasy Państwowe dbają o zasoby przyrodnicze kraju.
Trochę tak koło, idziemy?
Oczywiście dla niektórych tego typu imprezy mogą wydawać się banalne, ale jak się okazuje, są one niezbędne, ponieważ jak wynika z badań P B S, niemal czterdzieści procent Polaków nie odwiedza lasów w ogóle, a co drugi z nas w lesie jest zaledwie kilka razy w roku.